Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Kręcimy Nieruchomości. Dzisiaj pokażę Wam wyjątkowy dom i wyjątkowe wnętrze, po którym, uwaga, uwaga, oprowadzi nas sama właścicielka. To chodźcie, zapraszam do środka. Za oknami Natura 2000, w środku bardzo naturalnie, ciepło, nowocześnie, no i właśnie tak ergonomicznie, tak?
Tak. Przede wszystkim miało być wygodnie i ja też chciałam, żeby ten dom był na tyle plastyczny, że dodatkami możemy naprawdę zmienić jego charakter.
Mhm.
Więc jakby tą bazę mamy jednolitą w jednej gamie, w jednej, jakby mamy główne tutaj te same kolory.
Mhm.
Dom jest z założenia hedonistyczny, po prostu jest tak, żeby było bardzo wygodnie, przyjemnie, można było przyjmować gości,
Mhm. I żeby był dla każdego, tak?
żeby był dla każdego. W centrum domu jest kuchnia, jak widać. Tutaj mamy jeszcze ukrytą spiżarnię, taką tak zwaną brudną kuchnię.
Mhm. Całkiem spora. Mhm.
Dużo gotuję i lubię gotować, więc to jest nasze serce domu, tak?
Mhm. Mhm.
Tak zwany ołtarz.
Super. Bardzo duża ta wyspa. Ile ona ma mniej więcej metrów?
Ona ma 4 metry długości i 1,20 m szerokości.
Mhm. To nie jest taki standardowy wymiar wyspy chyba.
No tutaj ta przestrzeń nam pozwoliła na taką sytuację, ale no na ogół w mieszkaniach albo w domach no nie ma aż takiej dużej przestrzeni.
<laughs> Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie. A sam salon i kuchnia to ile to jest metrów?
To jest ponad 50 metrów. Zależy, co brać pod uwagę, no bo tu mamy jeszcze te boczne korytarze, które nam okalają taki sześcian.
Mhm. Mhm.
Jest też pokój dla gości z prywatną łazienką.
Mhm.
Tak jak mówię, właśnie dom był nastawiony na to, żeby można było przyjmować gości, żeby wszyscy się czuli tutaj jak w domu.
Mhm. Super. Mhm.
Tu mamy wucecik nasz.
Jaki piękny.
Tak, wucecik się śmieje, bo on jest konkursowy, bo udało mi się wygrać konkurs z wyjazdem do Paryża w nagrodę, więc...
O, naprawdę cudowne.
To jest tapeta, tak.
To jest tapeta? Rany, niesamowita jest. Widzę, że jakaś umuzykalniona bardzo rodzina.
No chcielibyśmy, więc się staramy.
Śpiewacie i gracie.
No, dziewczynki, czyli moje córki się tutaj uczą gry na różnych instrumentach.
Aha.
Zaczęło się chyba od tego akordeonu, jak mała nasza najmłodsza się zafascynowała panem w przedszkolu, który grał na akordeonie i wymarzyła sobie, że chce ten akordeon.
Wow.
No i tak poszło za ciosem.
No dobrze, tutaj mamy projektor, mamy klimatyzację i mamy...
Mamy klimatyzację dorabianą, co prawda, dlatego ona nie jest aż tak bardzo ukryta, jak pewnie pierwotnie byśmy to ukryli, ale pogoda nam się trochę zmienił klimat i tak.
Mhm. No tak, dokładnie. I te lata ostatnie nie dały już <laughs> wytchnienia.
Co prawda mamy tutaj jeszcze wentylację z rekuperacją zrobioną, więc jakby ten dom się sam chłodzi albo sam się nagrzewa. On jest niestandardowo zbudowany na planie krzyża i po prostu jest owiany z każdej strony, co było trudno po prostu zrobić, żeby on był też ekonomiczny, żeby można było go fajnie ogrzewać.
Tak. Mhm.
No ale tu architekci się też natrudzili, żeby zrobić taką grubą konstrukcję wewnętrzną.
Super. Ale skąd właśnie ten pomysł na ten projekt na planie krzyża? Czy ze względu na kierunki świata?
Tu parę rzeczy się nałożyło. Głównie na kierunki świata i chcieliśmy się otworzyć niestandardowo, bo trochę na wschodnio-północną część, a ta strefa dzienna na ogół powinna być na tej zachodnio-południowej, ale chcieliśmy mieć niezmącony widok, a tam jest Natura 2000, więc jakby wiedzieliśmy, że tam się nam nikt nie wybuduje. Stąd też powstał ten świetlik, żeby doświetlić to wnętrze.
Niesamowite wrażenie robi ta lampa. Ona po prostu jest tak, jak wygląda, ciężka, czy to tylko takie wrażenie robi?
Nie, ona jest leciutka, tak, ona jest leciutka, wygląda jakby była betonowa, ale jednak to jest tworzywo sztuczne.
Tak.
Pomysł na początku był tutaj na wielki kwadratowy stół, ale jak zobaczyłam tą lampę, no to się w niej zakochałam i szukałam po prostu stołu, który odzwierciedli tą formę.
Aha. Wyczytałam, że tak naprawdę to Państwo mieliście w planach zamieszkać w cichej kamienicy, pewnie gdzieś blisko centrum, tak? Więc jak to się stało, że wylądowaliście w takim pięknym domu?
No, to jest związane trochę z tym, że ja jestem z Warszawy i mieszkam całe życie w centrum i zawsze mnie ciągnęło, żeby jednak tam być w całym tym gwarze i w zamieszaniu. No ale pojawiły się dzieci i się okazało, że ten świat się kręci jednak według jakby zupełnie innych reguł. No i znajomi sprzedawali tą ziemię. No i kupiliśmy ją w ciemno. Przy winie, widząc tylko zdjęcia i następnego dnia.
Nawet nie byliście tutaj?
Nie, nie. Byliśmy tylko u nich, u sąsiadów, oni nam tak mniej więcej opisali, który kawałek ziemi akurat sprzedają.
Aha.
No i kupiliśmy w ciemno i no, ponieważ ja jestem architektem, no to było dla mnie super wyzwanie i zaczęliśmy budowę. Jak kupowaliśmy dom, to mieliśmy tylko pierwszą córkę i to wszystko ewoluowało po drodze.
Okej, a od razu powstały dwa pokoje, znaczy tam jest Okej.
Nie, najpierw był jeden pokój dziecięcy, ale on był tak robiony, żeby było można go podzielić na dwa, to zresztą zaraz możemy sobie zobaczyć.
Okej. Chciałam dowiedzieć się, jaka tu jest wysokość, bo...
4,60 w tym punkcie najwyższym.
I w zasadzie dom jest tak świetnie doświetlony, bo mamy z każdej strony praktycznie okno, no, co akurat pozwoliła na to ta bryła, czyli na planie tego krzyża. Ale to, co jest jeszcze dla mnie magiczną sprawą, to jest ten basen. On wcale nie jest taki mały, jest całkiem spory. I ten taras, na który wy się przenosicie wiosną i wracacie późną jesienią, rozumiem.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Potem wracamy do domu. Rzeczywiście latem całe życie jest na zewnątrz.
No i basen jest naprawdę super rozwiązaniem. To jest basen, którego nie trzeba zgłaszać, on ma te najmniejsze wymiary, jakie są dozwolone.
A, okej.
No ale on jest całkiem spory, ma też przeciwfalę, więc można fajnie w nim pływać.
Mhm, mhm.
No, atrakcja dla dzieci to na pewno jest no, bardzo duża i on też jest podgrzewany, co pozwala ten sezon zdecydowanie wydłużyć.
Bardzo duża. Wydłużyć. Super.
Tak, mamy parę rzeźb polskiego artysty Piotra Kasprzaka.
Mhm.
Dużo, znaczy głównie mamy polskich artystów tak naprawdę. No jest parę Izraelczyków, ale głównie są polscy. No ta sztuka jest zbierana przez lata. Mamy różnie, różnie, z wyjazdów, z galerii, z wernisaży, no to co nam się spodoba.
Bardziej z wyjazdów państwa, czy...
No ja też jestem po Akademii Sztuk Pięknych, więc jakby ten dostęp do sztuki jest na co dzień.
Mhm. Mhm.
No i tak jak mówiłyśmy wcześniej, dużo jest obrazów pochowanych, które w zależności od nastroju pory roku są wystawiane, zdejmowane.
Mhm.
Mamy taką mikrogalerię. Dużo jest również obrazów mojego ojca, które są w korytarzach na stałe powieszonych z różnych jego okresów twórczości.
Super.
Tutaj mamy tą strefę dzienną i mamy skrzydło prywatne.
Mhm.
I tu
I ono jest tak dobrze oddzielone. Tak fajnie jest.
tak, można tutaj w ogóle zamknąć i trochę się wygłuszyć.
Mhm.
Tutaj mamy pokoje dziecięce. No i to są dwa bliźniacze pokoje, które można rozdzielić albo połączyć w zależności od potrzeb dziewczynek.
Mhm. Super. Dziewczynki często się zamykają przed sobą, czy raczej jeszcze są na tyle?
A różnie, różnie. To jest zależne tak naprawdę chyba od etapu ich wieku.
I czy jest gość u którejś?
I czy są goście, dokładnie.
<laughs> Specjalnie dla dzieci światło tak niżej. Genialne rozwiązanie. Rzadko się spotyka w domach, żeby ktoś pomyślał o tym.
Mhm. Tutaj mają dziewczynki swoją łazienkę prywatną.
Piękna jest ta łazienka, widziałam ją na zdjęciach.
Tu jest właśnie też fajna taka tapeta ręcznie malowana. Polska firma Red Poppy, one, te właścicielki drukują tą metodą sitodruku i jeszcze ręcznie domalowują.
Mhm. I tutaj, rozumiem, jest prywatna przestrzeń rodziców, bardzo duża, z otwartym pokojem kąpielowym, praktycznie całkowicie otwartym, bo przeważnie widzi się, że jednak jakaś tam ściana czy jakiś element oddziela ten pokój kąpielowy. Tutaj jest to wszystko połączone.
Tak, tak.
Kafelki tylko, płyty tylko, płytki tylko.
Tak, na początku był taki zamysł, że na tej belce, która nie jest konstrukcyjna, ona była specjalnie po to tutaj zrobiona, żeby były parawany oddzielające jednak tą łazienkę, ale w momencie, kiedy żeśmy się wprowadzili, się okazało, że to jest zupełnie zbędne, ta przestrzeń jest bardzo duża, przyjemna, fajnie jest korzystać z wanny, móc patrzeć sobie na ogród albo nawet oglądać telewizję.
Mhm. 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 Tak. Super.
No głównym atutem no to jest ten widok. On się zmienia o każdej porze roku i naprawdę jest fantastyczny i jest takim dodatkowym dużym oknem na świat.
Mhm.
No i też fajnie się udało, że na tej działce jest dużo starodrzewia, tak, że jednak te drzewa są i no nie będziemy czekać wieczność, żeby one urosły.
Mhm. Super.
W ogóle ta sypialnia bardzo ewoluowała, bo na początku miały być duże, oddzielne garderoby, właśnie zamknięta łazienka, ale jak zobaczyłam to łóżko, no trzeba było jednak zburzyć ściany i dostosować to wnętrze na potrzeby, bo to łóżko jest bardzo duże.
Mhm. Mhm. Okej.
W tej przestrzeni tego nie widać, ale ono ma 2,40 na 2,60, więc no jest dużą bryłą.
Tego nie widać. No to spore, tak. Do standardowej, tak, do standardowej sypialni pewnie ciężko by było je włożyć. Tu jest prawie 300 metrów, ale tak naprawdę 4 pomieszczenia, czy 4 pokoje plus gabinet.
Mhm.
Dobrze zapamiętałam. Pomieszczenie gospodarcze, no i jeszcze ten pokój gościnny również. On jest osobno liczony.
Tak, więc mam w sumie 5 pokoi, jakby w ten sposób liczyć.
Mhm. Czyli ogrzewanie podłogowe.
Tak, ogrzewanie mamy podłogowe, mamy tą wentylację z rekuperacją, która dodatkowo wzmacnia ogrzewanie. No i są jeszcze grzejniki kanałowe pod oknami, no w związku, że ta bryła jest taka owiana z każdej strony, no to chcieliśmy, żeby to dom bardzo był dogrzany.
Mhm.
To jeszcze jest kominek, o którym nie mówiliśmy, on też ma płaszcz wodny, dodatkową funkcję ogrzewania w domu.
A właśnie. Mhm, mhm. Okej. Przepiękne. Czy to też jest tapeta jakaś?
Tak, to też jest tapeta i to też jest ta marka Elite. Nie chciałam, żeby ta szafa tak naprawdę była za ciężka w tej sypialni.
Mhm.
Jest to raczej rodzaj obrazu.
Tak, dokładnie.
Tu mamy po prostu poukrywane takie mikro garderoby. Z każdego pomieszczenia można wyjść na taras, więc w sumie każdy pokój ma swój prywatny taras.
Mhm. Czyli od pokoi dzieci, dziecięcych.
Pokoje dziecięce mają swój taras, gabinetu również można wyjść na ten sam taras, pokój gościnny ma swój już zupełnie prywatny, no i są dwa tarasy z salonu.
Mhm. Mhm. Z salonu. To tylko sypialnia tutaj nie dostała.
Nie, z sypialni też można wyjść i wskoczyć do basenu bezpośrednio.
A z sypialni też można. A, no tak, tutaj jest bezpośrednio ten basen.
Tak, tak.
Cudowna sprawa, na pewno moje dzieci byłyby zachwycone. To ja chciałam jeszcze odnieść się do tego, że całe wnętrze i te elementy stałe to Pani projekt.
No tak, tak.
Co tutaj było takiego najistotniejszego, żeby co na pewno było?
Chyba najistotniejszym chyba założeniem to były te naturalne materiały, żeby dom się wpisywał jednak w tą naturę.
Mhm. Czyli mamy drewno na podłodze.
Tak, mamy głównie dąb i tak naprawdę ten dąb, który jest naszym lokalnym ekstra drewnem, pojawia się wszędzie, we wszystkich tych elementach drewnianych, plus naturalne tkaniny, no i spójne kolory, bo ten kolor antracyt nam się tutaj przejawia wszędzie, w stolarce meblowej, drzwiowej, okiennej, w zasłonach, kanapach, we wszystkich tak naprawdę detalach, które można było
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
zrobić.
A projektując kuchnię dla siebie, na co trzeba było zwrócić uwagę?
No głównie na ergonomię.
Bo Pani właśnie mówiła, że bardzo dużo gotuje.
Ja lubię gotować i w ogóle jakby całe życie się toczy w kuchni, dlatego jakby w sercu domu mamy tą kuchnię.
Mhm.
No żeby ona była przede wszystkim bardzo pojemna, wygodna, stąd właśnie są dwie zmywarki, żeby można było szybko zrobić porządek.
No i zamykana kuchnia tak naprawdę.
I zamykana kuchnia, żeby był ład, ponieważ no jest to jednak w centrum domu i żebyśmy nie byli przytłoczeni bardzo dużą ilością przedmiotów na wierzchu.
Mhm. Mhm. Ponad 3000, czy prawie 3000 metrów działki.
Dokładnie.
Oprócz basenu, coś tutaj jeszcze mamy?
Na końcu działki mamy rzekę. Mamy tam też łódeczkę, którą można sobie podryfować.
Widać. Mhm. Ale jest zejście z tej działki?
Tak.
Wow.
Zejście jest dość łagodne, więc można się tam trochę potaplać. No mamy jeszcze, nie wiem, hamaki i no według potrzeb. Rozstawiamy też również boisko do piłki nożnej, jeżeli jest dużo ludzi.
Niesamowite. Jesteśmy w Warszawie nadal, naprawdę całkiem blisko centrum, a można się tu non-stop czuć jak na wakacjach.
Dokładnie, można się tutaj wyciszyć.
Macie takie wrażenie?
Się śmiejemy, że latem nie potrzeba nigdzie wyjeżdżać, bo jednak to jest najwygodniej, najprzyjemniej, pogodę też mamy fajną.
No i u siebie i bezpiecznie.
Dokładnie.
<laughs> Ten dom to trzecie dziecko, tak jak Pani wspomniała, więc bardzo trudno będzie się rozstać z własnym dzieckiem. Więc dlaczego?
Dokładnie, dokładnie. Jest to trudna decyzja, ale no nie boimy się zmiany i przed nami są nowe wyzwania. No i chyba też taka chęć jednak zrobienia, nie wiem, kroku naprzód.
Super. Więc w tej chwili dom jest wystawiony na sprzedaż. Myślę, że ten, kto będzie miał okazję nabyć ten dom, będzie naprawdę wielkim szczęśliwcem. Ja chętnie bym zamieszkała w tym domu. Jeszcze jednego pokoju nam brakuje, bo mamy trójkę dzieci. <laughs> Ale miejsce jest cudowne, piękne. No i sama bryła domu też jest przepiękna. Bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę sukcesów na nowej drodze, bo wiem, że już powoli wiadomo, co to będzie. No i dziękuję raz jeszcze za to, że mogłam zobaczyć razem z Panią ten dom.
Super, mi było również miło, dziękuję.
Mój czas w tym domu dobiega końca. Bardzo mi było tutaj miło i sympatycznie, bo wnętrze naprawdę robi ogromne wrażenie. No i przede wszystkim jest tutaj bardzo domowo, naturalnie i nowocześnie również. To kolejny rodzinny dom, bo wiem, że o takie wnętrza nas prosicie w komentarzach. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.